10 największych zalet posiadania kota. Koty są blisko nas i warto wiedzieć, jakie zalety z tego wynikają. Ale punkt pierwszy. Poprawiają samopoczucie, oczywiście poza tymi chwilami, gdy coś przeskrobią. Obniża się też poziom stresu, wydziela się hormon szczęścia, kiedy mamy obok siebie kota. Sama obecność kota obok nas w naszym mieszkaniu, w naszym domu powoduje poprawę samopoczucia. Łatwiej radzimy sobie z problemami, łatwiej radzimy sobie ze stresem. Czyli czujemy się szczęśliwsi, jesteśmy bardziej weseli i ten pozytywny wpływ na nasze samopoczucie, na nasz humor jest zauważalny. Druga rzecz. Zmniejszenie poczucia samotności. Koty to doskonali towarzysze, którzy nie dadzą nam się czuć samotnie. Kot to nie tylko stworzenie, które będzie blisko nas, ale również stworzenie, które takie daje poczucie, że mamy jakąś żywą, inteligentną, bliską nam istotę obok nas. Coś, o czym często się zapomina, ale jednak koty potrafią być takimi doskonałymi przyjaciółmi, towarzyszami, zwłaszcza kiedy mamy ten problem z samotnością, kiedy jednak obok nas kogoś bliskiego brakuje. Tutaj oczywiście wiele osób powie koledzy, rodzina, przyjaciele, ale nie zawsze jest to proste mieć takich ludzi obok siebie. Wtedy kot jak najbardziej potrafi być doskonałym towarzyszem. Trzecia zaleta z posiadania kotów to to, że się nie nudzimy. Koty, oczywiście poza tymi, które mają jeden cel w życiu, czyli spanie i leniuchowanie, są zwierzętami, które naprawdę mogą nam dużo dać w ciągu dnia powodów, żeby się nie nudzić. Wynika to z ich pomysłowości, olbrzymich pokładów ciekawości, do tego są zabawne, wprowadzają naprawdę dużo ruchu, dużo aktywności w nasze życie. Chociaż oczywiście nie aż tak dużo jak psy, ale można powiedzieć, że to jest troszkę inny rodzaj aktywności. I z kotami naprawdę, jeśli tego będziemy chcieli, nie będziemy się jak najbardziej nudzić. Czwartą zaletą jest to, że mamy kogoś, kto pokazuje nam, że nie jesteśmy najważniejsi na świecie. Ponieważ część, bardzo duża część kotów uważa się za najważniejsze istoty na świecie. I właśnie takie koty myślą, uważają, że są bardzo, bardzo ważnymi istotami i pokazują nam, że jednak nie powinniśmy traktować tego całego świata oraz siebie tak serio, że to jednak są też inne istoty na świecie, które potrafią być ważniejsze. Następnie mamy to, że koty, ta zaleta z posiadania kotów jest taka, że są o wiele bardziej samodzielne niż inne zwierzęta. Oczywiście w takim znaczeniu, że nie trzeba im poświęcać aż tak dużo czasu i wysiłku, żeby dobrze się czuły. Oczywiście są koty, które wymagają tego wysiłku, naszego czasu, uwagi więcej, jednak duża część kotów jest taka, że doskonale sobie radzi na przykład ze znoszeniem samotności, potrafią sobie same poradzić ze wszystkimi rzeczami, nawet to zapewnienie im odpowiedniej ilości aktywności nie jest aż tak trudne, jak w przypadku większości innych zwierząt, zwłaszcza psów. Kot, kiedy ma odpowiednie warunki, w doskonały sposób sobie tą aktywność zapewni. Na pewno o wiele lepiej i bezpieczniej dla naszego domu, mieszkania niż na przykład znudzone psy. Następnie mamy kolejną zaletę, czyli to, że wymagają od nas odpowiedzialności. Posiadanie jakiegoś obowiązku, posiadanie żywej istoty, którą musimy karmić, którą musimy pielęgnować, o którą musimy dbać, o której musimy pamiętać, to jest odpowiedzialność. Coś, co jest bardzo ważnego. I chociaż nie lubimy rzeczy, za które musimy być odpowiedzialni, obowiązków, to jednak posiadanie kota jest czymś na tyle fajnym, że ta odpowiedzialność, te obowiązki związane z tym posiadaniem kota jest zaletą. Warto mieć kogoś, kim się opiekujemy, o kogo musimy dbać, kogo musimy pielęgnować i tutaj kot jest tego doskonałym przykładem. Siódma rzecz. Tutaj dotycząca najmłodszych członków naszych rodzin, ponieważ koty potrafią uczyć empatii, delikatności, no i przed chwilą wspomnianego poczucia obowiązku. Chociaż tutaj z tym poczuciem obowiązku, jeśli chodzi o opiekę dzieci nad kotami, no nie przesadzajmy. Najpierw to jest nasza rola, my musimy o nie dbać. Najmłodsi mogą nam tylko w tym pomagać. Żadnych zbyt dużych obowiązków dla tych najmłodszych. Więc nauka empatii, delikatności, obchodzenia się z kotem jak z żywą istotą. Oczywiście tutaj mówię o takim wychowaniu, żeby te dzieci wiedziały, jak się tymi kotami zajmować. Ósma zaleta. Jesteśmy zdrowsi. Lepsza odporność, obniżone ciśnienie krwi, mniejsze ryzyko zawału, nawet o 30%. Wiele wskaźników pokazuje, wiele badań pokazuje, że takie samo posiadanie kota, bycie blisko tego kota już w bardzo pozytywny sposób wpływa na nasze zdrowie, na funkcjonowanie naszego ciała. No tutaj jest też taka różnica, że dbając o kota, również pamiętamy o tym, żeby jednak o tego kota dbać, ale nie tylko, żeby dbać też o siebie.
To również jest tutaj w tym duży udział tego. Jednak to posiadanie kota w bardzo pozytywny sposób wpływa na nasze ciało i tylko się z tego należy cieszyć. Przedostatnia zaleta: wydłużają nasze życie. Tutaj nie chodzi tylko o to, że nasza kondycja, nasze ciało jest w lepszym stanie, kiedy posiadamy kota, ale wynika to też z punktu pierwszego i drugiego, czyli lepsze samopoczucie, brak poczucia samotności. Kot pozwala nam zapewnić wiele tych aspektów, pozwala nam zrozumieć, że jednak mamy dla kogo żyć, jesteśmy spokojniejsi, bardziej o siebie dbamy, nie mamy tego poczucia samotności, które jest bardzo, bardzo groźne i niebezpieczne, o czym się niestety często zapomina. Tu od razu zapraszam na mój drugi kanał Marcin Pasierb, link w opisie. Tam jest bardziej o takich rzeczach dotyczących odżywiania, jak stosować niektóre zioła i wiele innych ciekawych tematów. Ale to samo posiadanie kota już pozwala nam dłużej żyć. Między innymi właśnie dlatego, że to poczucie stresu, samotności i poczucie obowiązku jest na odpowiednim poziomie. Ostatnia rzecz. Są ciche. Koty z reguły przeważnie nie są zwierzętami głośnymi, nie są zwierzętami przeszkadzającymi. I nie chodzi tu tylko o naszych sąsiadów, którym na przykład szczekanie naszego psa może przeszkadzać, albo nie wiem, no różni są sąsiedzi i te rzeczy mogą im przeszkadzać, choćby nawet jakaś papuga zaczęła śpiewać, ale koty są z reguły ciche. Potrafią też wprowadzić taki spokój, równowagę do naszego domu, do naszego mieszkania, w nasze życie. To, że są ciche, że są spokojne, oczywiście w granicach normy, koty też do końca nie są takie spokojne, jednak powoduje, że posiadanie kota nie sprawia tak wielu problemów z hałaśliwością, z szaleństwami, jak posiadanie innych zwierząt. Więc to posiadanie kota jest pełne zalet. Oczywiście są też wady, o tym też kiedyś pomówimy, ale dzisiaj zajęliśmy się zaletami, których jest naprawdę dużo. Tutaj chyba najważniejszą zaletą, której nie wymieniłem, jest poczucie bliskości. Poczucie bliskości, kiedy ten kot, ten koci towarzysz, przyjaciel jest obok nas. Poczucie bliskości jest czymś bardzo, bardzo ważnym, zwłaszcza jeśli chodzi o kontakt właśnie z kotem. Ponieważ ten kot może nas troszkę ignorować, może większość czasu spędzać na kanapie śpiąc, ale jednak nadal będziemy czuć bliskość, kiedy trzeba, ten kot się do nas zbliży, każe się pogłaskać, każe sobie dać jeść i to oczywiście jest czymś bardzo, bardzo fajnym. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam na inne materiały, szczególnie na mój drugi kanał Ciekawostki o zwierzętach, który się rozwija bardzo wolno, ale się jednak rozwija. No i oczywiście na inne moje kanały. Wszystkie linki są w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.